W tym filmie pokażę Ci, jak szybko zrobić kruche ciasteczka dyniowe. Są pysznie chrupiące i nie są zbyt słodkie. Zapraszam! Na początek przygotowujemy puree z dyni i dynię kroimy najpierw na mniejsze kawałki, a następnie wyciągamy ze środka pestki. Kroimy ją na mniejsze kawałki i wkładamy do garnka z wodą. Całość gotujemy przez piętnaście minut od momentu zagotowania pod przykryciem. Następnie odcedzamy wodę i blendujemy dynię na gładkie puree. Dynię jeszcze przecedzamy przez sitko i studzimy do temperatury pokojowej. Cukier puder dodajemy do mąki w misce, następnie całość razem mieszamy, dodajemy masło i zaczynamy wyrabiać na konsystencję mokrego piasku. Kiedy masło dobrze się rozprowadzi, dodajemy puree dyniowe i całość zagniatamy na jednolite ciasto. Ciasto wkładamy pomiędzy dwa arkusze papieru do pieczenia i rozwałkowujemy na grubość około trzech do czterech milimetrów.
Następnie wkładamy na godzinę do lodówki. Po tym czasie możemy wykrawać foremką różne kształty i nakładać na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Ja tutaj próbowałam jeszcze zrobić wzorki wałkami, niestety to ciasto do tego się nie nadaje, ale jeżeli szukacie przepisu na takie ciastka, gdzie można zrobić najpierw wzorek wałkiem, a później wycinać kształty, to znajdziecie je między innymi na moim kanale na YouTubie. Jest to przepis na kruche ciasteczka świąteczne z wytłaczanym wzorkiem. Na moim kanale znajdziecie również film, w którym porównuję legalne wałki oraz wałek z Pepco. Tam jest też bardzo dobry przepis na to, jak zrobić ciasteczka, w których ten wzór będzie bardzo wyraźny. Ciastka wkładamy do nagrzanego do stu dziewięćdziesięciu stopni piekarnika i pieczemy na złoto około dwudziestu minut. Po upieczeniu od razu wyciągamy ciastka na kratkę i studzimy. I nasze pyszne dyniowe ciasteczka są już gotowe. Ja życzę Wam wszystkiego smacznego.